Siemano, z tej strony Hiro Brine pokażę wam, jak klonować itemki. Znaczy, można tak o TNT, blok redstone'a, wszystkie bloki, które można stawiać, czyli o to na przykład. To zademonstruję to na bardziej tym diamencie i żelazie. Potrzebujemy klejący piston, redstone i to. I pochodnie. Gdzie by to zbudować? To jest nie. Robimy zegarek. No dobra. Jezu. No. No to zegara nie ma. Dobra, zrobię inny. Robimy go tak. Tutaj kładziemy czerwone pochodnie. Kładziemy redstone. Tu piston. Kładziemy na przykład blok diamentu. Możemy wziąć dirta i tu musimy włożyć tego dirta. Haśnik zawadza. Tylko zniszczymy. Dobrze. O, widzicie? Zrobiło nam się więcej o wiele diaksów. Trzeba natrafiać dobrze. Oj. Tu mi się dirt zrobił. Teraz żelazo. Spróbujemy. Działa. Teraz złoto. Widzicie? Tak się klonuje i te bloki. No. No, jeśli się spodobało lub podobał Ci się mój film, no, zachęcam do łapkowania, subskrybowania. Cześć, na razie.